W sobotnie popołudnie piłkarze Wisły Puławy mierzyli się na wyjeździe z rezerwami Cracovii Kraków. Mecz odbywał się w ośrodku treningowym w Rącznej, nieopodal stolicy Małopolski. W pierwszych minutach spotkania obie drużyny dość często próbowały strzelać z dystansu, jednak bez rezultatów. W trzydziestej pierwszej minucie po strzale Paluchowskiego, który otrzymał świetne podanie od Włodzimierza Putona, piłka wylądowała nawet w siatce graczy z Krakowa, jednak snajper Wisły był na pozycji spalonej. W pierwszej połowie nie odnotowano strzelonych bramek. W drugiej części spotkania to piłkarze z Małopolski dość nieoczekiwanie zmienili wynik meczu. W sześćdziesiątej minucie Cracovia wyszła na prowadzenie po dość przypadkowym strzale, który w zamyśle miał być prawdopodobnie dośrodkowaniem. Wiślacy próbowali gonić wynik, jednak ich akcjom brakowało wykończenia. Na domiar złego w osiemdziesiątej trzeciej minucie po dośrodkowaniu krakowian piłkę do własnej bramki skierował Karol Czelny. Puławianie tego dnia byli nieskuteczni i przegrali zero do dwóch. Nie zmienia to faktu, że Wisła zapewniła już sobie awans do drugiej ligi. W środę o godzinie osiemnastej na puławskim stadionie Mosir Wisła będzie mierzyła się z Avią Świdnik w finale Pucharu Polski Okręgu Lubelskiego.